Lekcja pod tytułem Rachunki pamięciowe, dodawanie i odejmowanie. Czyli musimy się nauczyć, jak najwygodniej dodawać i odejmować liczby w pamięci. Zajmiemy się najpierw dodawaniem. Zanim opowiem, jak dodawać, przypomnę, jak nazywamy liczby, które dodajemy do siebie. Popatrz, mamy takie na przykład dodawanie 17 dodać 46, tu od razu obliczyłem, jest to 63. Liczby, które dodajemy do siebie, a więc w naszym wypadku 17 i 46, nazywamy składnikami. To są składniki. Składnik. To jest składnik i to jest składnik. A samo dodawanie nazywamy sumą. Suma, a więc to działanie dodawania, można powiedzieć, że to jest dodawanie 17 i 46, ale można też powiedzieć, i tak by powiedział matematyk mądry, że jest to suma 17 i 46. Co gorsza, wynik też nazywamy sumą. A więc mówiąc suma, mamy na myśli samo działanie, ale i wynik. Trochę pokręcone, prawda? No ale tak to właśnie jest. To trzeba zapamiętać. No a teraz już przejdźmy do tego, jak dodawać w pamięci, jak sobie ułatwić to dodawanie. Zaczniemy od prostego przykładu. Na przykład 15 dodać 8. Najwygodniej w czasie dodawania w pamięci, a podobnie będzie i przy odejmowaniu, rozkładać sobie liczby dodawane, czyli składniki, na mniejsze. Popatrz, mamy tutaj liczbę 15. Możemy ją rozłożyć na 10 i na 5. No i jeszcze ta ósemka, czyli trzeba w takim wypadku dodać 10 i 5 i 8. Te trzy liczby musimy do siebie dodawać. A ponieważ kolejność dodawania, tu sobie dopiszmy ten znak dodawania, można zamieniać, to w obojętnej kolejności to możemy zrobić. Zatem najpierw sobie dodamy te dwie mniejsze liczby, bo to łatwo zrobimy w pamięci. 5 dodać 8 to już myślę, że każdy w pamięci potrafi policzyć. 5 dodać 8 to jest 13. I jeszcze została nam ta dziesiątka. I zobacz, z takiego dodawania 15 dodać 8 zrobiło się nam takie 10 dodać 13. Tu jest dziesiątka, a tu jest dziesiątka i trójka. Czyli mamy razem 23. W ten sposób sobie należy ułatwiać. Oczywiście ja Ci tu zaproponowałem taki rozkład tych liczb i taką kolejność, ale tak naprawdę Ty możesz sobie rozkładać te liczby na takie, jakie Ci wygodniej. No bo popatrz, może sobie pójść taką drogą, że zamiast to rozłożyć, jak ja przed chwilą to zrobiłem, czyli piętnastkę rozłożyłem na dziesiątkę i piątkę, no może zrobić zupełnie inaczej. 15 zostawić w spokoju, ale powiedzieć tak. Ja ósemkę rozkładam na piątkę i na trójkę.
No bo 5 dodać 3 to jest 8. I teraz najpierw wykonuję to działanie, czyli 15 dodać 5 i już mi wychodzi 20 i jeszcze muszę dodać 3 i też mi wychodzi oczywiście 23. Wyniki jasne są, że to będą identyczne. Czy tą metodę zastosujemy, czy tą, to za każdym razem ułatwiamy sobie wedle tego samego pomysłu. Jakoś rozkładam te liczby, które muszę dodać, te składniki, które muszę dodać. Tak rozkładam, że byłoby mi wygodniej robić to w pamięci. Oczywiście ja to robię na kartce, ty to musisz robić w głowie. Popatrzmy sobie na następne przykłady. Już trochę większe liczby weźmiemy. Tym razem weźmiemy 15, ale już nie 8, tylko dodać 28. No i jak tu możemy postąpić? No najpierw tą pierwszą metodę zastosuję. 15 to jest przecież 10 i 5. 28 to jest 20 i 8. I to wszystko muszę do siebie dodać, czyli tu mogę dopisać znaki dodawania, a ty oczywiście masz te znaki dodawania, można powiedzieć, w głowie. I dodaję sobie na przykład tak, dziesiątkę i dwudziestkę na początku i już mam 30, piątkę i ósemkę i mam 13. Dodaję do siebie i jest 43. Wygodniej, prawda? No ale możemy pójść jeszcze inną metodą. Piętnastkę tym razem znowu zostawię w spokoju i powiem tak, że dodaję 15, dodaję 20, dodaję 8. 28 rozłożyłem na dwudziestkę i ósemkę. No i popatrzmy. 15 dodać 20, 35. 35, a ja tu 38 od razu piszę. 35. I jeszcze dodać 8. No i teraz tak naprawdę, zobacz, jesteśmy w tym samym punkcie, co tu byliśmy w tym pierwszym przykładzie. Od razu albo wiem, ile to będzie 35 dodać 8, albo mówię sobie, że to jest 30 dodać 5 dodać 8. Albo mówię sobie inaczej, że to jest 35 dodać i teraz ósemkę rozkładam, dodać 5 i dodać 3. Którą wolisz metodę, tą lub tą? Każda będzie dobra. No bo 5 dodać 8 to jest 13, to nam da 13, i jeszcze dodać 30, 43. Albo tą metodą 35 dodać 5 to jest 40 i jeszcze dodać 3 to jest 43. Jak widzisz, znowu stosuję metodę rozkładania sobie na kawałki. Tą, którą wolę.
Albo tą, albo tą. Może ty nawet swoją jakąś wymyślisz rozkładania na takie kawałki, którymi będzie łatwiej ci później dodawać je do siebie. Popatrzmy sobie na następny przykład, jakieś udziwnione liczby, na przykład 64 dodać 32. No i tą pierwszą metodę zastosujemy, czyli każdą z tych liczb rozłożymy. 64 to jest 60 i czwórka, a 32 to jest 30 i dwójka. No i to wszystko trzeba do siebie dodać. W takiej kolejności, jaka nam jest najwygodniejsza. Doda najpierw 60 i 30. To jest 90. Teraz dodam czwórkę i dwójkę. To jest 6. No i teraz 90 dodać 6 to jest 96. To samo zrobię tą drugą metodą. 64 dodać 32. 64 zostawię w spokoju, ale 30 rozłożę na 32 rozłożę na 30 i dwójkę. I dodam do siebie. Najpierw dodaję 64, dodać 30. 94. I jeszcze dodaję 2, 96. Znowu pierwsza metoda, druga metoda. Która wygodniejsza, tą stosuj. No to teraz weźmy jakieś takie duże liczby. Ponad 100, żeby się trochę napocić. 245, łorany duża, dodać 132. No to rozkładamy. Najpierw pierwsza metoda, ta, w której rozkładam wszystko. No to rozkładam pierwszą liczbę. 245. To jest dwusetka, czyli 200. A na bazgrolona napiszmy ją ładnie. 200. No znowu wyszło tutaj jak szóstki. Trzeba ładne zera napisać, żeby się samemu nie oszukać. No jest tak, 200, dalej będzie 40 i piątka. A teraz 132 rozkładam na setkę, trzydziestkę i dwójkę. No i wszystko to do siebie trzeba dodać. Więc napiszę tu sobie znaki dodawania i dodaję w takiej kolejności, jak mi wygodnie. Setki najpierw dodam. Dwie setki i jedna setka to są trzy setki. Super, mam z głowy. Teraz dziesiątki. Cztery dziesiątki i trzy dziesiątki to jest 7 dziesiątek. I teraz jedności. 5 jedności i dwie jedności. 5 dodać 2, 7. No i dodajemy. 300 dodać 70 dodać 7. To jest 377. 377. Wygodnie, prawda?
No a teraz zastosujmy tą drugą metodę, czyli jeszcze raz napiszemy sobie 245, dodać 132. Teraz tą metodę zastosuję, gdzie pierwsze liczby nie ruszam w ogóle, nie rozkładam, 245, rozkładam tylko w pamięci tą drugą. Czyli najpierw będę musiał dodać 100, później dodam 30 i później dodam 2. No to pomęczmy się z tym, tylko zrobiłem trochę miejsca i dodajemy. 245 dodać 100. Dwie setki i 45 dodać jedna setka. Dwie setki i jedna setka to są trzy setki. 45. Zostało mi dodać 30 i dodać 2. No i znowu popatrzmy sobie. Tu mamy 345, czyli 4 dziesiątki, dodać 3 dziesiątki. 4 dodać 3, 7. Czyli mam 375 dodać 2. I teraz już dodaję jedności. 5 jedności dodać 2 jedności. To mam 370, 5 dodać 2, 7. Oczywiście jedna metoda i druga dała ten sam wynik. Znowu zarówno tu, jak i tu posłużyłem się tym trikiem, że rozkładam sobie na kawałki. Tutaj rozłożyłem obie liczby. Tu rozłożyłem tylko drugą z nich. A mówiąc szczerze jedną, bo mogliśmy sobie tą zostawić w spokoju, a tą rozkładać. To jest obojętne, jak wolisz. Ale widzisz, że strategia i pomysł dodawania w pamięci jest taki, że rozkładamy na kawałeczki. I te kawałeczki tak, jak nam wygodniej. I w takiej kolejności, jak nam wygodniej wykonujemy. Kolejność dodawania można zawsze zamieniać. Więc dzięki temu można właśnie stosować tę strategię rozkładania na kawałki i dodawania se w takiej kolejności, jak nam się podoba. Tyle jeśli chodzi o dodawanie. A teraz przejdźmy do odejmowania. Popatrzmy sobie teraz na najpierw, jak tu się nazywają te elementy do odejmowania. Weźmy na przykład takie odejmowanie. 63 minus 18. Ile to będzie? 45, taki jest wynik. Jak tutaj nazywamy te składniki tego odejmowania, te liczby? Tą liczbę nazywamy odjemną. Odjemna. Czyli liczbę, od której odejmujemy, nazywamy odjemną. Liczbę, którą odejmujemy, to się nazywa odjemnik. Odjemnik. A samo działanie nazywamy różnicą. Różnica.
Czyli można powiedzieć, obliczam odejmowanie, ale możesz równie dobrze powiedzieć, obliczam różnicę. No i wynik też nazywa się różnicą. Podobnie jak to było przy dodawaniu. Pamiętasz, że samo działanie nazywaliśmy sumą i wynik sumą. To niestety w odejmowaniu jest podobna sytuacja. Samo działanie nazywamy różnicą i wynik też różnicą. No znowu, przykra rzeczywistość polega na tym, że trzeba pamiętać, że odejmowanie to różnica, a dodawanie to suma. No a teraz zajmiemy się, jak odejmować w pamięci. Najpierw weźmy sobie prosty przykład. 63 minus 8. Tutaj pomysł będzie dokładnie taki sam, jak i poprzednio. Czyli znowu będziemy rozkładali na kawałki, tylko troszeczkę inaczej. Popatrz. Patrzymy, czym kończy się odjemna. Odjemna kończy się trójeczką. No to co zrobię? 63, czyli odjemną sobie przepiszę. Natomiast ósemkę, a więc odjemnik, rozłożę na dwie liczby. Trójkę, czyli to, czym się kończy odjemna, trójkę i resztę, tak, żeby dopełnienie było do 8. Co trzeba do 3 dodać, żeby było 8? 5. 3 plus 5 to jest 8. Ósemkę rozłożyłem na trójkę, o, żeby pasowała do końcówki, no i tą resztę, czyli piątkę. A więc tak naprawdę to odejmowanie zrealizuję w dwóch krokach. Najpierw odejmę od 63 3, a później jeszcze odejmę 5. No bo zobacz, to jest prostsze w tym momencie. 63 odjąć 3 to jest po prostu 60. I jeszcze odjąć 5, no to jest 55. W ten sposób będziemy postępowali. Popatrzmy sobie na drugi przykład. Powiedzmy 74 minus 6. No to co zrobię? 74 zostawiam w spokoju, a szóstkę muszę rozłożyć na czwórkę i na resztę. Czego brakuje do czwórki, żeby zrobiła się szóstka? Jeszcze dwójki. Czyli musimy odjąć najpierw 4, a później 2. 74 odjąć 4 to już jest 70 i jeszcze odjąć 2 to jest 68. To jest proste, prawda? Jak się tak rozłoży na końcóweczkę i to, co pozostało. A teraz popatrzmy na większe liczby, bo to się może wydawać, że na razie jest fajnie, a teraz zróbmy taki przykład. 63 minus 18. Ha. Nieładnie, prawda? No to najpierw co zrobimy? 63 nadal zostawiamy w spokoju. Odjemna zostaje tutaj w spokoju. Natomiast zrobimy podobną rzecz, którą robiliśmy w dodawaniu. Najpierw rozłożymy nasze 18 na 10 i na 8. Czyli na część dziesiątek i część jedności. I najpierw odejmiemy dziesiątki, a dopiero później tą metodą, którą się nauczyliśmy przed chwilą, odejmiemy jedności.
63 odjąć 10 to jest 53. No bo tu jest 6 dziesiątek, a tu jest 1 dziesiątka. 6 odjąć 1 to jest 5, więc mamy 53. No i jeszcze odjąć 8. I teraz zaczniemy działać zgodnie z tą metodą, którą przed chwilą poznaliśmy. Czyli ósemkę sobie rozkładamy na trójkę i jeszcze piątkę. I mamy ostatecznie 53 odjąć 3 to jest 50 i jeszcze odjąć 5 to jest 45. No i popatrz, tak naprawdę zarówno w dodawaniu, jak i w odejmowaniu ułatwiamy sobie te działania w pamięci przez rozkładanie na kawałki. Tu Ci podałem pomysły, jak to robić, być może masz własne i takie, które bardziej Tobie pasują do Twojego sposobu myślenia. Stosuj je. Każda metoda, która prowadzi do prawidłowego wyniku, a Tobie odpowiada i jest łatwa dla Ciebie do zapamiętania, jest ok. Ona jest ok. Niekoniecznie musisz robić tak, jak tutaj pokazałem. I prawdę powiedziawszy, niekoniecznie tak jak pan lub pani w szkole. Bo każdy z nas tą matematykę buduje sobie w swojej głowie. Jak masz prostszą metodę, dla ciebie prostszą, być może twój kolega jej albo koleżanka nie rozumie, ale dla ciebie ona jest prostsza i działa. To znaczy dostajesz prawidłowe wyniki. To ją stosuj. To tyle o odejmowaniu i dodawaniu w pamięci, ale jeszcze jedna uwaga. Tutaj pokazując Ci te przykłady, ja musiałem założyć, że będąc już w czwartej klasie, to opanowałeś bądź opanowałaś dodawanie i odejmowanie liczb od 0 do 10 w pamięci.